Nowy dziwny kanał dla dzieci pokazujący rzeczy nie dla dzieci. MrBeast pobija rekord Guinnessa na nowym filmie. Popularny youtuber zmusza na swoim serwerze Discord do wysyłania fanartów na groźbę bana na serwerze Minecraft. A Korea Północna otwiera resort dla turystów. Słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy, zachęcam was do subskrypcji i polajkowania tego filmu, bo to naprawdę mi pomaga i pozwala tworzyć nowe materiały. MrBeast wrzucił nowy film, na którym ustanowił rekord świata. Jest to film, w którym porównywał w różnych zawodach ludzi i zwierzęta i pomijając, że to jest naprawdę świetny film, bo serio, jak zawsze było widać postaranie włożone w ten film. To już chyba norma u MrBeasta. Przejdźmy do rekordu świata. Najwyżej skaczący człowiek na ziemi, jeśli chodzi o skok z rozbiegu, Darius Clark, zmierzył się z tygrysem i nie tyle, że wygrał, to jeszcze pobił swój rekord o dwa przecinek pięćdziesiąt cztery centymetra, czyli jeden cal. Cały film był naprawdę ciekawy. Z innych rzeczy, które również tam były, był wyścig Formuły jeden z gepardem. A w ogóle zauważyliście, jak MrBeast wychodzi z dram? Przed chwilą była afera z generatorem miniaturek A I, który stworzył, a teraz wypuszcza taki banger. No wyjście ze stylem. Dużo akcji widziałem w community youtuberów dla dzieci, ale wymuszanie robienia fanartów, no tego jeszcze nie było. Wszystko zaczęło się od tego, że dostałem kontakt do jednego z członków serwera Discord powiązanego z serwerem Minecraft Kidowice, należącym właśnie do Deyva. Członek ten powiedział, że na serwerze Minecraft dają bany za zupełnie losowe rzeczy, a następnie wymuszają robienie fanartów, żeby otrzymać unbana. Najlepsze jest to, że zasady tego, jak ma wyglądać ten fanart, są po prostu absurdalne, bo cytuję, rysunek musi być na kartce A cztery, a na rysunku musi być data i nick i całość ma wyglądać schludnie. No wydaje mi się, że gdyby to były takie żarty, to wymagania nie byłyby tak dziwne i restrykcyjne. No i dla mnie najważniejszą sprawą w tym temacie był motyw. No bo po co w sumie im te fanarty? Słuchajcie, choć próbowałem, nie mogę znaleźć chociaż jednego odcinka, w którym Deyv lub inny członek dawali te fanarty jako pracę widzów. Choć do tego przekonywał kolegę członka, od którego mam informację. Co ciekawe, w regulaminie serwera nie jest napisane cokolwiek o tym, że trzeba wysyłać fanarty, jeśli chce się dostać unbana, co jest dziwne. W tym temacie mam duży niedosyt, bo po co im te fanarty? Jeśli po to, żeby udawać, że ludzie sami z siebie chcą to wysyłać, to czemu jest tyle zasad o tym, jak ma wyglądać ten fanart? Słuchajcie, jeśli ktoś z was ma jakieś informacje o tym, po co im te fanarty, możecie się skontaktować. Informacje o tym, jak to zrobić, macie w opisie. Na tą chwilę jednak muszę zawiesić sprawę. Słuchajcie, jeśli nie macie planów na lato, Korea Północna właśnie otworzyła swój własny resort dla turystów, który ma zawierać hotele, restauracje i wszystko, co potrzebne. No więc jeśli nie macie co robić, to polecam. A tak na serio, bez żartów, raczej jest to kolejna próba Kim Jong-una do pokazania, jak tam się super żyje. Jest to całkiem zabawne, ale nie sądzę, żeby ktoś na serio chciał tam jechać z oczywistych powodów. I teraz główny i najbardziej zastanawiający temat odcinka, kanał Ercio. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to nic dziwnego, bo niestety odbiorcami tych filmów są osoby młodsze. Później zobaczycie, czemu niestety. Ercio nagrywa Robloxa w formacie takim ala fabularnym, no są tam sezony i w ogóle. Odbiorców ma dużo, bo łącznie z obu kanałów ma ponad milion subskrypcji. Swoją drogą chcę tu podziękować Ciaskowanemu i Igor X Live, bo oni uświadomili mnie, że coś takiego w ogóle jest.
I oczywiście za ich zgodą wziąłem od nich ten temat. Wbijajcie na ich film, bo oboje zrobili świetną robotę. No ale co w sumie jest nie tak? Na pierwszy rzut oka to kolejny youtuber wrzucający codziennie godzinny film o tym, jak łazi i gada piskliwym głosem. Bo wiecie, jakby się gadało normalnie, to dziecko nie skuma. No tu jest trochę inaczej, bo Ercio pokazuje między innymi noże i krew na miniaturkach. Ale przecież dał, że cytuję: seria hejterka powstała dla rozrywki i zabawy, nie traktujcie jej poważnie. No albo twoi widzowie nie umieją czytać, bo pierwszy z góry komentarz martwi się o ciebie i twoje zdrowie, albo po prostu najpierw dajesz disclaimera, a potem udajesz, że jakiś ghostface goni cię po lesie z nożem i w ciebie nim rzuca. Wybierz sobie.
Patrzcie, gdzie on jest na górze. Kurde. Wziął już, dobra, spadamy. Spadamy, spadamy. Nie wiem, gdzie uciekać. Nie pamiętam, którędy szedłem. Kurde. O kurde. Spadamy, spadamy, lecę do domu. I idę się tam zamknąć.
Ale kim jest ta hejterka? Kojarzycie, jak wielu youtuberów dla dzieci kreuje sobie jakieś złe postacie, żeby robić wokół nich odcinki? No tutaj jest to hejterka. I wydaje mi się, że on w ten sposób próbuje jakoś walczyć z hejtem. No ma tu jakieś drugie dno i przy tym zniechęca swoich widzów do ludzi krytykujących jego twórczość, bo jego widzowie widzą osoby, które hejtują jego content jako psycholi próbujących mu zrobić krzywdę. Jak spojrzycie w jego sekcję komentarzy, ta teoria tylko się potwierdza. Hejterka ma również swój kanał, na którym postuje filmy jakościowo nieodbiegające od tego, co widzimy u Ercia. Czy ja właśnie obejrzałem egzekucję w Roblox na kanale, który jest stworzony dla pięciolatków? Chyba tak. Są również shortsy, które co do jednego zawierają słowa jeśli kochasz swoją mamę, daj lajka i tak dalej. Dosłownie są to shortsy robione tylko po to, żeby ktoś dał suba bądź lajka. Żaden shorts nie ma jakiegoś sensu, nie wprowadza czegokolwiek do świadomości odbiorcy, nie jest nawet jakoś bardzo rozrywkowy. Wszystkie są robione po to, żeby odbiorca wbił wyświetlenia. No i to jest trochę smutne, że ktoś ma tak wyprany mózg, że jest w stanie oglądać filmy tak bezcelowe i bezsensowne jak shortsy Ercia. Jakby oglądać reklamy dla przyjemności. Jak o tym pomyślicie, to taki sam sens. Najgorszy chyba jak dotąd odcinek, jaki udało mi się znaleźć, dotyczył czego, że Ercio dostał paczkę od hejterki. I wiecie, co jest najlepsze? Napis na kartonie był z krwi.
Będzie w środku. O kurde, co to jest? Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie. Co to jest? Dobra. O cholera! Ej, tutaj jest... Wy to widzicie? Tak się widzicie to? To jest krew, jak nic. O kurde, tu też jest popryskane. Czekajcie, ja wam to może tak pokażę. Co to w ogóle? Dobra, ja, ja już mniej więcej widzę, co tutaj jest w środku. Jestem przerażony, tak szczerze mówiąc.
Jakiś słaby horror, czy ja dalej oglądam film dla dzieci? Z jednej strony robisz styl wypowiedzi, jakby twój widz był skończonym idiotą, a z drugiej dajesz jakiś film, w którym wyjmujesz z zakrwawionego kartonu swoją lalkę z gwoździem i sztuczną krwią Udając, że ktoś ci grozi, próbuje zrobić krzywdę.
Prostu. Dobra, ale najgorsze to jest to, ta, ta, ta największa rzecz. Kurde, to jest jakieś przyklejone. Co to jest? Co to kurde jest? Co to jest? Widzicie to? To jest jakaś moja lalka. Tu jest moja twarz, a tu są powbijane te w różne miejsca, a najgorsze to jest tutaj. Zobaczcie, co to w ogóle jest. Tu jest kartka. O kurde, to będziesz ty już wkrótce.
I udajesz do tego stopnia, że dzwonisz do mamy i pytasz, czy wszystko z nią okej.
Czekajcie, ja na wszelki wypadek zadzwonię do mojej mamy, wiecie? Bo wiecie co, ja się stresuję, że coś jej się mogło stać. No mamo, wszystko w porządku? A młodemu nic nie jest? To odbieraj go z przedszkola i niech będzie z tobą. Uważajcie na siebie. Nic się nie stało, nieważne, nieważne. Później zadzwonię, papa. Powiem ci później. Zestresowałem się okropnie, w głowie mi się kręci, jak nie wiem.
Człowieku, zdecyduj się, kto jest twoim odbiorcą. Widzowie ci piszą w komentarzach, że się o ciebie martwią. Jeśli aż tak ci zależy, to wyjaśnij im sensownie, że to wszystko gra aktorska. Osoby w tym przedziale wiekowym nie rozumieją takich kwestii. Jeszcze jeden ciekawy film to jego szczere Q and A. No zobaczymy, czy takie szczere.
Czy ustawiasz filmy? To jest mocne pytanie. No i nie będę was okłamywał, bo to jest szczere Q and A. Czasem, tak jak każdy youtuber, ustawiam filmy, ale to bardzo, bardzo rzadko. To jest dosłownie jakieś pięć procent wszystkich filmów na moim kanale. I w sumie robię to tylko wtedy, kiedy chcę, żeby coś było dla was ciekawsze, żeby wam się lepiej to oglądało. Na przykład dużo było filmów na kanale z trollowania adminem i jeden z nich był taki w połowie ustawiony, a w połowie nie, bo ludzie, których po prostu trollowałem, byli tacy nudni, że sam musiałem coś wymyślić, żeby film był w ogóle ciekawy dla was. Ja wtedy wydałem cztery tysiące robuxów na tego admina, pamiętam, a ludzie byli tacy sztywni, że po prostu byłem załamany. Straciłem cztery tysiące robuxów, nie miałem filmu w ogóle, więc musiałem coś tam porobić, żeby po prostu ten film był ciekawy, co nie? Ale większość to jest totalny spontan i reakcje są prawdziwe, na przykład jak pokazuję wam aktualizację, no to ich nie sprawdzam wcześniej, tylko naprawdę dopiero na filmie. Tak samo jak gramy w na przykład straszne albo dziwne, albo w ogóle jakieś po prostu gry różne na Roblox, to też ich wcześniej nie sprawdzam, tylko dopiero pierwszy raz na odcinku, żeby mieć fajne reakcje, co nie? No i ogólnie zdecydowana większość filmów na moim kanale nie jest ustawiona, no ale czasami się zdarzy, jak to każdemu youtuberowi, no. <laughs>
No wystarczy spojrzeć na jego kanał, żeby wydedukować, że ten człowiek albo jest słaby z matmy i nie wie, ile to jest pięć procent filmów, albo po prostu kłamie w żywe oczy. pięć procent twoich filmów jest nieustawione, a jakoś dziewięćdziesiąt pięć procent jest ustawione. W ogóle co według tego człowieka znaczy nieustawione? Robisz content fabularny, jasne, że nie jest tak, że wchodzisz do gier i dzieją się te wszystkie głupoty, które wciskasz widzom. Podsumowując twórczość Ercia, zastanówcie się, co chcemy, żeby dzieci oglądały w tych czasach, naprawdę. Wydaje mi się, że naprawdę brakuje teraz kontentu dla dzieci na enty Minecraftowym i Robloxowym, który byłby znośny. Ercio dopiero w nowych odcinkach zaczął wstawiać disclaimera, więc jego widzowie nie mają nawet szans zrozumieć, że to gra aktorska. Jedyne co musi zrobić, to wyjaśnić im te kwestie i dostosować content do wieku odbiorców. To by było na tyle, dajcie suba, trzymajcie się, cześć.